WAWędka zaprasza na film.
Siemano. Jestem dzisiaj na tajnej wodzie. Tak ona wygląda. Nie będę tutaj mówił, gdzie to dokładnie jest. Takie jedno z podwarszawskich jeziorek. Testowałem wędkę, którą udało mi się wygrać na ostatnich zawodach. To były moje pierwsze w ogóle spinningowe zawody w życiu. I zająłem drugie miejsce. Udało się złapać tam szczupaka, takiego trochę ponad wymiar, okonia powyżej 20 i niewymiarowego sandacza. No i te wszystkie ryby dały, a właściwie szczupak i okoń, bo tylko te ryby były punktowane, dały drugie miejsce. I za to drugie miejsce dostałem w ogóle multum gadżetów. I między innymi taki kijek. O, taki. To jest Konger. Konger Spin 2,40, ciężar wyrzutowy 5,25. Tutaj jest taka fajna dedykacja. Pierwsze zawody Street Fishing Poland. Warszawa 17 października 2015 i za zajęcie drugiego miejsca. I co? Udało mi się dzisiaj też trafić takiego szczupaka. Właściwie to wymiar był podobny jak tego szczupaka, podobny jak trafiłem na zawodach. Taki 51, 52, tam go dokładnie za bardzo nie mierzyłem, ale na pewno wymiar miał. Z tym, że ten był trochę bardziej spasiony. Także co? Wędka przetestowana. Fajnie się nią rzuca, jest bardzo lekka. Założyłem do niej taki kołowrotek, on jest oczywiście za ciężki do tej wędki, ale z braku laku to jest taki pen, rozmiar chyba to jest 4000 albo 400, rozmiar 4000, jakoś to tam współgrało razem, efekt dało to najważniejsze. Także co, zapraszam na film, tym razem będzie krótko, bo tylko ten szczupak wyjechał. Zapraszam do subskrybowania kanału. Jak ktoś ma ochotę i się podobało, to może sobie kliknąć łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia nad wodą. Strzałeczka. Siedzi. Szczupak. Ładny szczupak pewnie będzie. Tak.
Ładny szczupaczek jest. Nie, ładny nie, może ma wymiar. O, ładny szczupak. O. Taki szczupak na nową wędkę. No, ładny, ładny. O, taki. No, może mieć tak z 55. Szybko go zmierzymy. Zobaczymy. Zobaczymy, czy ma wymiar. Wymiar to na pewno ma. Ile ma? No, 51 cm. Ładny, ładny, ciężki już jesienny szczupak. Także jestem bardzo zadowolony. Ładny, ładny. Wypuścimy go. Wypuścimy szczupaka. O, ładnie poszedł. O, ładnie poszedł. Wziął na takiego riperka Mannsa. Ile to jest? 4-5 cm. Na główce 7 gram. No i co? Branie było z daleka. Zacząłem, trochę się obawiałem, że może to być coś podhaczonego, ale ładnie, ładnie szczupak uderzył. Uderzenia czułem, więc miałem nadzieję, że to jednak jakiś drapieżnik. No i co? Przeszedłem sobie tutaj takie jeziorko. O, ładnie tam gania. I na końcu tego jeziorka w końcu trafiłem miejsce, gdzie stoi drobnica. No i tutaj rzucałem około 5 minut i uderzył. Także co? Super. Wędeczka Kongera. Nie wiem, jaki to jest model dokładnie. Konger Spin 2 2,40, ciężar wyrzutu 5,25. Także co? Super. Wędka przetestowana, sprawdziła się idealnie. No i ekstra. Rzucam jeszcze 5 minut i będę musiał uciekać.